Kolejna inwestycja powstaje przy ulicy Zamkowej, niewielka, ale przy współpracy ze wspólnotą mieszkaniową.
Jako gmina współpracujemy z każdym, z dużymi partnerami typu spółdzielnie mieszkaniowe, ale również z mniejszymi wspólnotami mieszkaniowymi. I ta współpraca się od lat układa, szczególnie jeżeli chodzi o zagospodarowanie terenu na osiedlach. No bo kiedyś ktoś to miasto tak podzielił dziwnie, że na jednym osiedlu jest trzech właścicieli na przykład działek. I tutaj trzeba się domówić, żeby ten remont wspólnie zrobić. I my takie współpracę podejmujemy i w ostatnim czasie zgłosiła się do nas wspólnota mieszkaniowa z ulicy Zamkowej, za zakładem karnym, to jest ostatnie osiedle. Choć fajnie położone w spokojnym miejscu, gdzie blisko są ogródki działkowe, cisza, spokój. No ale mieszkańcy mówili, że mamy wspólną rzecz, mianowicie mieszkańcy mają drogę dojazdową i parkingi wewnątrz budynków, natomiast droga dojazdowa z ulicy Zamkowej jest nasza. Czy byśmy się zgodzili na takie porozumienie? Oczywiście poszliśmy na to, bo to jest kolejna część miasta, którą możemy wspólnie razem z mieszkańcami zagospodarować i pomóc ludziom poprawić jakość ich życia. Wzięliśmy projektanta, projektant narysował kilka koncepcji, wybraliśmy koncepcję, praktycznie mieszkańcy wybrali tą koncepcję, bo to oni tutaj żyją, oni powinni decydować. No i tak się umówiliśmy. Mieszkańcy we własnym zakresie zrobili część prac, które tutaj widzimy i są gotowe, czyli droga dojazdowa pod samym budynkiem oraz tereny parkingowe i zielone zostały zagospodarowane. Natomiast my we własnym zakresie drogę dojazdową z ulicy Zamkowej, można powiedzieć, do potem już dróżki, która prowadzi dalej do ogródków działkowych. No i okazało się, że można wykonać kilka dodatkowych miejsc parkingowych. 9 miejsc parkingowych będzie z ażuru, czyli taka kostka z dziurkami, gdzie woda będzie wsiąkać i nie będzie stała, oraz taka zatoczka postojowa z frezu asfaltowego, która też będzie mogła służyć na kilka miejsc parkingowych. I w ten sposób pokazujemy, że można współpracować z dużymi partnerami, jak spółdzielnie mieszkaniowe, duże zakłady pracy, duże firmy, ale również z małymi podmiotami, takie jak wspólnoty mieszkaniowe. I powiem, że taka współpraca z małymi podmiotami jest bardzo wdzięczna, bo przy tej ulicy to już jest druga taka współpraca. W zeszłym roku czy 2 lata temu zamknęliśmy współpracę z dwoma budynkami Zamkowa, o ile dobrze pamiętam, numer 5 i 6, to są dwa budynki przy garażach i tam podobnie droga dojazdowa, teren wokół budynków, część gminna, część wspólnot mieszkaniowych też się domówiliśmy. Każdy zrobił pracę po własnym terenie, oczywiście one się zgrywają, bo jest jeden projektant, jedno zgłoszenie w starostwie, czy jedno pozwolenie na budowę, jeden materiał jednolity, więc to fajnie wygląda.
I zapraszam serdecznie wszystkie inne wspólnoty mieszkaniowe, inne podmioty, które chciałyby z nami coś wspólnie zrobić, poprawić wygląd naszego miasta, naszej gminy. Jesteśmy otwarci i chętni do współpracy.
Ja mam takie wrażenie, panie burmistrzu, nie wiem jak pan, ale takie małe inwestycje sprawiają, że w ogóle miasto się zmienia.
No oczywiście, że tak, no bo czasami robimy jedną dużą inwestycję. Dla nas to jest wielka rzecz, bo wydajemy miliony, gruntownie coś przebudowujemy, ale to jest, że tak powiem, tak niezauważalne dla mieszkańców, jak to, co się dzieje pod ich własnym oknem, pod ich własnym blokiem, pod ich własnym domem, bo to dotyczy poprawy ich jakości życia. I oczywiście małymi krokami też miasto można budować, remontować, przebudowywać i idziemy dwutorowo. Duże inwestycje prowadzimy, wielkomiejskie, ale również robimy te takie małe ze wspólnotami mieszkaniowymi i to się świetnie układa.
Długo czekaliście na to, żeby w końcu był porządny chodnik, żeby można było suchą nogą dojść do domu?
Parę lat, jestem tutaj, 50 lat mieszkam, no z remontem i ze wszystkim, ale już z burmistrzem rozmawialiśmy, bardzo długo mamy, także tu zrobiliśmy, to my jako wspólnota, jak już mieszkania kupne, ale tu cieszymy się bardzo i dziękujemy burmistrzowi, bo ja z burmistrzem bardzo dawno już rozmawiam. Zrobimy i tam wam, bo to chodziło o te samochody. Kiedyś ktoś miał jedno, dwa, teraz no duże, nie było gdzie, kłócili się. Cieszymy się bardzo.